Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie wyrzutnię Crash od Piromaxa. Wyrzutnia ma kod produktu PXB2120.
Wydaje się mała, ale posiada aż 36 strzałów, które wznoszą się na 25 metrów.
No kaliber nie jest za duży, jak sami widzicie.
No nie, też dlatego jest taka mała, bo kaliber to 16 mm. No grafika w sumie jest nawet fajna. Tutaj widać, jak duży jest kaliber, nie?
Można powiedzieć, że mamy...
Tu mamy ląd.
można powiedzieć, że jeden strzał jest równy złotówkę, tak? Bo
No tak, bo wyrzutnia kosztuje, no prawie, bo wyrzutnia kosztuje tak około 32 zł, nie? Tutaj mamy efekty, czy czerwone palmy, zielone palmy, żółte palmy, srebrne palmy.
pokaż jeszcze tył
Klasa, jak widać. Widać czy nie widać? Widać, chyba widać. Klasa F2. Instrukcja tutaj, wiadomo, żeby nie odpalać po pijaku i osoby niepełnoletnie też nie powinny takiego czegoś podpalać.
po pijaku. Pokaż gramaturę. Mamy 144 gramy neku na tą wyrzutnię.
Partia z 2017.
I
Przydatność, jak wiadomo, 10 lat, nie?
no zobaczymy, czy będzie to fajna opcja za te trzy dyszki.
No bo trzy dyszki to jednak trochę jest szmalu, nie? Trochę jest.
Znaczy wiesz, niektórzy też patrzą się pod tym kątem, żeby wyrzutnia strzelała troszeczkę gorzej niż w przypadku większych kalibrów, ale żeby jednak strzelała dłużej, nie? Żeby ten pokaz trwał.
No. Tutaj nie ma napisane, ile trwa, nie?
No bo zobaczcie, kupujecie sobie wyrzutnię na przykład za na przykład dyszka albo za 15 zł, która ma 7-9 strzałów. No i co macie z tego pokazu? Praktycznie chwilę. A tu na przykład dajecie 3-4 dyszki za wyrzutnię o małym kalibrze, która jednak będzie trochę strzelać, podejrzewam, bo ma aż 30, 36 strzałów.
No zależy kto co lubi. Zobaczymy w teście, jak wypadnie i nie przedłużamy, zapraszamy do oglądania. No i lecimy z tą wyrzutnią Crash.
Kurde.
Jak?
Niby mały kaliber, ale robotę zrobił, co? W miarę.
No tylko, że powtarzały się efekty, nie? Niektóre.
No tak, no ale wiesz, no.
No wiem, o co chodzi. Wiem, ale no ile ona kosztuje?
Około 3-4 dyszek, nie? Zależy gdzie kupujecie, bo na stronach znajdziecie ją około 25, za około 25 zł, a w marketach już drożej, nie?
No tak. Ale to ci powiem tak. No. To ci powiem tak, że
W sezonie, więc włącz flash w kamerze.
jak za tą wyrzutnię
No kurde, no nie wiem.
No było dosyć fajne, no ale no pyrkało, nie? Pyrkało, nie było to solidne, no.
No ale wiesz, za tą cenę 30 tam 6 strzałów, no to moim zdaniem to jest dobra opcja, nie?
Ale tu wiadomo, nie? No i ja daję takie 7 z plusem.
7 z plusem dajesz?
No.
Mi się spodobała i dałbym tutaj więcej, nawet ósemeczkę z plusem wam powiem. No bo niby mały kaliber, myślałem, że będzie lipa, a jednak postrzelała, nie?
No może nawet z plusikiem dam siódemkę.
Więc...
No, także od nas takie ocenki. Jak wam się spodobało, napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę.
No. <laughs> Zasubskrybujcie kanał, zadzwoneczkujcie.
No.
Wbijcie na grupę na Facebooku. Pozdrawiam was serdecznie. Do następnego odcinku.
Siemanko.
Strzała.